Na sferze niebieskiej znajdziemy coś, co jest, cóż, fundamentalną anomalią. To konstelacja Węża, gwiazdozbiór, którego sama struktura rzuca wyzwanie naszemu intuicyjnemu pojmowaniu gwiezdnych wzorów. Ale zanim zagłębimy się w szczegóły, postawmy jedno, ale za to kluczowe pytanie. Który z osiemdziesięciu ośmiu oficjalnie uznanych gwiazdozbiorów jest jako jedyny fizycznie podzielony na dwie, zupełnie niepołączone ze sobą części? Ta zagadka jest kluczem do zrozumienia wyjątkowości tematu, którym się dziś zajmujemy. Odpowiedzią jest oczywiście konstelacja Węża. Jej dwie części, głowa węża, czyli Serpens Caput, i ogon węża, Serpens Cauda, są rozdzielone masywną figurą wężownika znanego jako Ophiuchus. To absolutnie jedyny taki przypadek na całym niebie. Dobrze, w takim razie przeanalizujmy tę niebiańską anomalię. W tej części skupimy się właśnie na tych unikalnych cechach fizycznych i strukturalnych, które czynią tę konstelację tak wyjątkowym obiektem astronomicznym. Mamy więc głowę węża, Serpens Caput, to jest ta część zachodnia, i ogon węża, Serpens Cauda, po wschodniej stronie. A pomiędzy nimi potężna postać wężownika. W mitologii obie części są przedstawiane jako trzymane przez tę postać, co ciekawe, znajduje to odbicie nawet w nazwach gwiazd. Weźmy na przykład Unuk al-Hay, czyli Alpha Serpentis. Jej nazwa z języka arabskiego oznacza, no właśnie, szyję węża. A teraz spójrzmy na trochę twardych danych astrometrycznych. Łączna powierzchnia węża to prawie sześćset trzydzieści siedem stopni kwadratowych, co plasuje go całkiem wysoko, bo na dwudziestym trzecim miejscu pod względem wielkości. Gołym okiem można stąd dostrzec sto sześć gwiazd. Ale co niezwykle istotne, z uwagi na położenie blisko równika niebieskiego, jest on widoczny niemal z całej Ziemi, od plus osiemdziesiąt do minus osiemdziesięciu stopni szerokości geograficznej. Oznacza to, że obserwatorzy na obu półkulach mogą go podziwiać. No dobrze, ale forma fizyczna to jedno. Równie fascynujący jest mit, który wyjaśnia tę niezwykłą strukturę. Ta starożytna opowieść jest absolutnym kluczem do zrozumienia symboliki węża i wężownika. Wszystko kręci się wokół postaci Asklepiosa, największego lekarza starożytności. Został on wezwany, by dokonać niemożliwego – wskrzesić syna króla Minosa. Gdy rozmyślał nad zadaniem, w pomieszczeniu pojawił się wąż, którego Asklepios w odruchu obronnym zabił. Chwilę później pojawił się drugi wąż, niosąc w pysku nieznane zioło. Położył je na głowie martwego towarzysza, a ten natychmiast ożył. Asklepios, będąc świadkiem tego cudu, zdobył zioło i zaczął nie tylko leczyć, ale i wskrzeszać zmarłych.
Można sobie wyobrazić, że takie działanie nie mogło pozostać bez echa. Sukcesy Asklepiosa dosłownie zakłóciły całą kosmiczną równowagą. Hades, władca podziemi, poskarżył się Zeusowi, że jego królestwo pustoszeje, a ludzie, którzy utracili strach przed śmiercią, zaczynają uważać się za równych bogom.
Reakcja Zeusa w obliczu takiego zagrożenia dla porządku wszechświata musiała być natychmiastowa i ostateczna. Uderzył w Asklepiosa piorunem, przywrócając tym samym naturalny, odwieczny cykl życia i śmierci.
Jednak to nie był koniec historii. Zeus, chcąc uhonorować niezwykłe umiejętności lekarza, umieścił go na niebie jako konstelację wężownika. Obok niego umieścił, rzecz jasna, węża, jako symbol tej tajemnej wiedzy o naturze. I co najważniejsze, ten podział węża rękami wężownika symbolizuje właśnie odwieczną ludzką walkę o kontrolę nad siłami życia i śmierci. To niezwykle głęboka metafora zapisana w gwiazdach. Dobrze, zostawmy na chwilę mitologię i przenieśmy naszą perspektywę do współczesnej astrofizyki. Konstelacja Węża jest bowiem prawdziwym kosmicznym laboratorium, które przechowuje obiekty, jakie zdefiniowały nasze obecne rozumienie wszechświata. Zacznijmy od jednego z najbardziej ikonicznych obrazów w historii astronomii. W ogonie węża w sercu mgławicy Orzeł znajdują się filary stworzenia. Wyobraźmy to sobie, to monumentalne kolumny zimnego gazu i pyłu. A w ich wnętrzu, pod wpływem własnej grawitacji, materia zapada się, tworząc gęste globule, z których rodzą się zupełnie nowe gwiazdy. To wizualna manifestacja tej mitycznej idei odnowy. A teraz przenieśmy się do głowy węża, gdzie znajduje się sekstet Seyferta. To niezwykle zwarta grupa sześciu galaktyk, które dosłownie tańczą ze sobą w grawitacyjnym uścisku. Obserwując je, możemy w czasie rzeczywistym badać procesy grawitacyjnego chaosu i fuzji galaktyk.
I to właśnie interakcja grawitacyjna jest tutaj absolutnie kluczowa. To ona definiuje, jak systemy galaktyczne łączą się i przekształcają na przestrzeni kosmicznych eonów. To, co widzimy w sekstecie Seyferta, jest w zasadzie zapowiedzią przyszłości naszej własnej galaktyki, Drogi Mlecznej, która za kilka miliardów lat zderzy się z galaktyką Andromedy.
Innym niezwykłym obiektem w tej konstelacji jest gromada kulista M pięć. To coś w rodzaju kosmicznej relikwii, jedna z najstarszych i najgęstszych struktur w naszej galaktyce, prawdziwy świadek z czasów formowania się Drogi Mlecznej.
Wiek tej gromady szacuje się na, uwaga, trzynaście miliardów lat. trzynaście miliardów! To oznacza, że gwiazdy w M pięć narodziły się niedługo po Wielkim Wybuchu. Patrzymy na jedne z pierwszych gwiazd, jakie kiedykolwiek powstały we wszechświecie. A wewnątrz tej sfery, o średnicy około stu sześćdziesięciu pięciu lat świetlnych, upakowanych jest ponad sto tysięcy gwiazd. Żeby dać pewną perspektywę, gęstość w centrum jest tak niewyobrażalna, że gwiazdy są tam setki razy bliżej siebie niż w naszym sąsiedztwie Słońca. A teraz spójrzmy w przyszłość. W granicach konstelacji Węża znajduje się bowiem obiekt, który astrofizycy określają, i to nie bez powodu, kosmicznym pociskiem. Jest to gwiazda Gliese siedemset dziesięć, której trajektoria prowadzi niebezpiecznie blisko naszego Układu Słonecznego.
Obecnie Gliese siedemset dziesięć to po prostu odległa pomarańczowa gwiazda. Jednak za około jeden przecinek trzy miliona lat wejdzie ona w obłok Oorta, ten sferyczny rezerwuar komet otaczający nasz system. To bliskie spotkanie zapoczątkuje trwający tysiące lat kometarny deszcz. Przeanalizujmy konsekwencje. Minimalna odległość zbliżenia wyniesie około trzynaście tysięcy jednostek astronomicznych. To niezwykłe blisko w skali kosmicznej. Grawitacja Gliese siedemset dziesięć zdestabilizuje orbity milionów komet, kierując je w stronę wewnętrznego Układu Słonecznego. Rezultatem będzie bombardowanie kometarne trwające przez tysiąclecia, które może stanowić egzystencjalne zagrożenie. A jaki będzie efekt wizualny? Cóż, dla ewentualnych przyszłych obserwatorów na Ziemi Gliese siedemset dziesięć stanie się najjaśniejszą gwiazdą na nocnym niebie. Będzie jaśniejsza niż Syriusz czy Jowisz, świecąc złowieszczym pomarańczowym światłem, jako nieustanne przypomnienie o kosmicznym zagrożeniu. Dobrze, zebraliśmy wątki mitologiczne i naukowe, co prowadzi nas do jednego, niezwykle potężnego wniosku.
Konstelacja Węża jest tak naprawdę zwierciadłem ludzkiego poznania. Pomyślmy o tym. Od starożytnych mitów o ziołach dających życie, przez ikoniczne obrazy miejsc narodzin gwiazd, aż po precyzyjne, astrofizyczne prognozy dotyczące przyszłych kosmicznych kataklizmów, ten pęknięty gwiazdozbiór odzwierciedla całą naszą podróż i przypomina, że jesteśmy nie tylko obserwatorami, ale aktywnymi uczestnikami wielkiego i niekiedy niebezpiecznego procesu ewolucji wszechświata.